Główni Krzysztof Kozłowski i Paweł gra w czubie tabeli. Teraz solowa, indywidualna akcja. Rodionow na lewo. Strzał odbija Kowalówka, szczęście Noworyta w stronę toruńskiej bramki z backhandu jeszcze próbował zaskoczyć Łukasz Krzewski. No nie mamy tutaj ognia na lodzie, ale myślę, że jakaś pierwsza bramka podniosłaby temperaturę tego spotkania. Zamieszanie za długo zwlekał z rozpoczęciem tej akcji. Już Torunianie groźnie w najbliższej odległości Kowalówka gdzieś tam szczęśliwie. Tu miał asystę toruńskiego hokeisty, nie mógł złożyć się do strzału. Da Costa na drugą stronę, ale machnął się drugim podaniem na prawą stronę do Strielcowa. Aleksander Strielcow do Wasilija Strielcowa i Wasilij Strielcow przymierzył nad lodem z tego, co widziałem koło lewego słupka i mamy pierwszą bramkę dla Oświęcimian. Wasilij Strielcow otwiera wynik tego spotkania. Zadowolona Aleksiej Trandin, Kowalówka, dobrze, teraz szybko krążek pomiędzy zawodnikami z Oświęcima i Krzek. Da Costa. Teddy Da Costa dobrze na drugą stronę, tak powtórka z rozrywki. Udało się. Kozłow. A Rak. Dobrze parkanem Robert zagrali Oświęcimianie, nie oddali strzału. Strielcow. No i już publiczność tutaj pode mną pod Plast Unii Oświęcim. Teraz zamarkował uderzenie i jeden z braci Strzelców, Sebastian Kowalówka. Już Oświęcimianie w toruńskiej tercji. Teddy Da Costa z wysokości bulika przed siebie. Szybka akcja Torunian. Już zamyka tutaj z lewej strony. Sebastian Kowalówka na drugą stronę. Miłosz Noworyta strzał, ale zawodnicy z Torunia. Kamil Kalinowski, zamieszanie jeszcze z backhandu. Dał krążek na niebieską, teraz bez uszka. Wrzucił gumę, tam odbita guma z obrotu teraz próbował Strielcow. Wasili. Teraz krążek przed, ale szybko podał teraz, ale też takie wrzucenie krążka do nikogo, jak się to mawia. Teraz sytuacyjnie uzyskał krążek odnicznie, ale nie może złożyć się do strzału. Glenn, szybciej teraz Ryan Glenn i strzał. Drużyna z Torunia gra w pełnym zestawieniu. Oriechin na lewą stronę i jeszcze raz mocno, ale teraz Energa, Syty na środek, dobrze, Korczocha z prawej strony, jeszcze tam gdzieś wplątał się, stracił Strielcow ten krążek.
Szabanow, ale obok Oświęcim na ławce kar Olszewski. Oriechin. Z prawej strony Kogut we dwójkę, doświadczeni zawodnicy, ale Kogut niepotrzebnie zatrzymał się z tym krążkiem, jeszcze tam zamieszał kamień. Torunianie lewą stroną, teraz szansa na zawiązanie akcji. Najeżdża dwóch zawodników z Torunia z prawej strony, ale wyjął z niej Mulder. Da Costa mocno, ależ teraz przykropił Teddy Da Costa, zadźwięczał słupek w oświęcimskiej bramce i mamy 2-0. Unia wykorzystuje po niespełna minucie gry przewadze i huknięciu jak z armaty Teddy'ego Da Costy. Strielcow dobrze teraz w pressingu i dalej Unia i kolejna bramka! Bracia Strielcow, Wasilij Strielcow do Aleksandra Strielcowa i mamy trzeciego gola. Bracia Strielcow rozegrali to między sobą. Dobrze, na niebieską wrzucenie. No i łapie go raka Robert Krzemień. Dobrze do Sebastiana Kowalówki. Sebastian Kowalówka i z największym trudem Unia w pressingu. Udało się przejąć ten krążek i no teraz doskonałą sytuację. Torunianie, Limma niepewnie. No nie mamy w dalszym ciągu strzału. Teraz nadgarstka i jest gol. Rodionow strzelał w kierunku oświęcimskiej bramki, ale protestuje Robert Kowalówka razem z Patrykiem Noworytą. Cieszy się zespół z Torunia. No już na stojąco teraz kibice z Oświęcimia fetują zwycięstwo. Ostatnia syrena i zakończyło się spotkanie pomiędzy Re-Plast Unią Oświęcim a drużyną KH Energa Toruń.